Doprawdy dziwne rzeczy dzieją się ostatnio wokół kandydatki Partii Demokratycznej w wyborach prezydenckich w USA, Hillary Clinton. Po jej ostatnim zasłabnięciu kwestia jej wątłego stanu zdrowia już nie jest uważana za teorię spiskową. Niezależne media od dawna wskazują na to, że Hillary Clinton jest tylko marionetką rozmaitych grup interesu. Jednak wiedza ta nie jest zbyt popularna. Zwracano też uwagę, że forsowana na prezydenta Hillary Clinton nie jest w stanie podołać temu stanowisku, tak jak nie podołała drugiej kadencji sekretarza stanu USA. Wszystko przez jej tajemniczą chorobę. Choroba ta długo pozostawała tajemnicą, ale ostatnio kilkukrotnie publicznie udowodniła jej istnienie sama kandydatka wraz ze spektakularnym zasłabnięciem podczas uroczystości 15. rocznicy ataków z 11 września. To, co stało się potem, jeszcze bardziej rozpaliło falę spekulacji. Zdaniem internautów, kilka godzin po zasłabnięciu widziano kogoś podającego się za Hillary Clinton, kto zachowywał się sztucznie i nienaturalnie, a którego twarz przypominała raczej maskę pogrzebową niż uśmiech normalnego człowieka. Niemalże od razu zasugerowano, że to nie Hillary, tylko jakiś jej sobowtór. Na dowód przedstawiono inną budowę małżowiny usznej i inne długości palców u rąk. Z kolei zwolennicy teorii zmiennokształtnych reptilian uznają to za dowód na kruchość jej cielesnej powłoki i zwracają uwagę na dziwaczne zachowania, takie jak wypluwanie do szklanki zielonej substancji podczas jednego z niedawnych wieców. Chociaż trudno w to uwierzyć, są ludzie, którzy idą jeszcze dalej, sugerując, że Hillary Clinton niestety zmarła, czyniąc tym samym spory kłopot dla ludzi, którzy w nią zainwestowali. Być może na kilkadziesiąt dni przed wyborami okazuje się, że kampanię będzie musiała dokończyć ta miła pani podająca się za Hillary Clinton. Brzmi to dość dziwacznie, ale rzeczywistość potrafi zaskoczyć i to, co dzisiaj jest jeszcze dziką teorią spiskową, jutro może stać się medialnym newsem.